W dobie epidemii samorządy nie ustają w realizowaniu rozpoczętych inwestycji. Jedną z nich jest plac zabaw na osiedlu Lidzbarska, w którego realizacji w dużej mierze uczestniczyli sami mieszkańcy. I choć póki co nie można z niego korzystać, po pokonaniu koronawirusa będzie pięknie. O szczegółach mówi burmistrz Grzegorz Mrowiński.
Oczywiście z zachowaniem wszelkich zasad bezpieczeństwa realizujemy te wszystkie inwestycje, które zostały rozpoczęte przed koronawirusem. Tam, gdzie podpisaliśmy umowy, te umowy musimy kontynuować. Natomiast maksymalnie angażujemy nasze służby miejskie do prac porządkowych i właśnie tutaj są Państwo świadkami, za moimi plecami powstaje plac zabaw, ale w naszym założeniu, zgodnie z naszą polityką miejską, chcemy, żeby tutaj docelowo powstał park, a nawet być może uda się stworzyć ogród miejski. Naszym marzeniem jest to, żeby pojawiły się tutaj drzewa owocowe, starsze odmiany, nie wymagające nakładów pielęgnacyjnych. Chcielibyśmy, żeby młodzież, dzieci, całe rodziny, które jak wszystko wróci do normalności, będą spędzać tutaj czas, będą mogły zrywać jabłka, jeść śliwki, szukać orzechów włoskich w trawie. Wierzymy, że to jest początek dopiero tworzenia takich miejsc przestrzeni publicznej. W przyszłości być może w innych częściach miasta też uda się stworzyć coś podobnego. Chciałem tutaj podziękować przede wszystkim mieszkańcom osiedla Lidzbarska. Są mocno zaangażowani w to, co Państwo widzą za moimi plecami. Jest to inwestycja, która powstawała z dwóch budżetów obywatelskich. W zeszłym roku udało nam się zakupić tutaj działkę od prywatnego inwestora, może nie inwestora, tylko od, od prywatnej osoby. Ta działka jest obecnie zagospodarowywana, jest nawożona ziemia, jest podnoszony poziom. W przyszłości staw, który znajduje się za moimi plecami, zostanie oczyszczony, uporządkowany i wierzę, że te miejsce będzie cieszyło wszystkich mieszkańców Działdowa.
Przy ulicy jedenastego listopada w Działdowie już są plac zabaw, zjazd linowy oraz urządzenia siłowni zewnętrznej. W przyszłości może tam powstać również ogród miejski. Trzymamy kciuki.